Słuchaj, żeby M jak miłość było mottem waszego związku.
Kasieńko.
Tego wam życzę z całego serca. Wtedy będzie na pewno trwały i piękny.
No, 25 lat na pewno, mamy gwarantowane. Bardzo dziękuję.
Kasieńka, ja Ci życzę, żebyś była zawsze taka urocza i zawodowa, jak jesteś. No a więcej pytań nie mam. Proszę bardzo.
Dziękuję ślicznie. Bardzo wszystkim dziękuję. Jest mi szalenie miło, jestem mega wzruszona.
Niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz. Niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. Jeszcze raz, bo ja oczywiście nie składałem życzeń.
Bo to jest od naszego
Do wszystkiego. Co? Mamy dowody, nie?
Nasze B serce.
To od naszego
Tak, pan, we dwójkę. Dawaj, ściskaj. Całować. Szybko, jedyna szansa wycałowania Kasi.
Bardzo dziękuję.
Ostatnia szansa, słuchajcie, można legalnie całować.
Tak, dokładnie.
Bardzo wam dziękuję, ale mi zrobiliście niespodziankę.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.